I'm looking out from my window. Sun's coming up like the day before. You're like a stone on my pillow. I don't make a sound when I shut the door. You don't have to wake up yet. We can spend all day in bed. I'll put the TV in the room. We'll have a Netflix marathon, Kenny G saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on, all the way baritone. Yeah. Shut the lights, go infrared.
Witajcie w sobotę. Jestem sama w domu. Mój mąż zabrał dziecko, psa na spacer do parku, no i potem na zakupy pójdą. A ja w tym czasie mogłam sobie zmontować film, więc już go eksportuję z programu na komputer, no i potem będę musiała tylko go wrzucić na YouTube'a, dodać napisy, bo ten film będzie z teściową, zresztą Wy już go obejrzeliście, bo jak publikuję tego vloga, to już obejrzeliście tamten film. No i co dzisiaj będziemy robić? Jak się zapowiada ten dzień? Ten dzień raczej zapowiada się leniwie, dlatego że ja chcę sobie odpocząć po tygodniu. Mój mąż też potrzebuje odpoczynku, no i co? No i główne wydarzenie dzisiejszego dnia to będzie pierwszy iftar, więc chcę przygotować coś pysznego, wyjątkowego dla mojego męża. Już mu przedstawiłam propozycję mojego menu i powiedział, że jak najbardziej mu odpowiada i jest zachwycony. Także tak, pokażę Wam, co dzisiaj będę przygotowywała na wieczór.
Duży, mały.
Duży, mały, wysoko, nisko. Tak? <laughs> Jesteśmy właśnie w parku, tam co zwykle. Przyjechaliśmy sobie tutaj, żeby Arifa się wybiegała, my sobie czytamy książki. No i powiem Wam, że jest mniej ludzi niż zwykle, mimo że pogoda jest fantastyczna, bo jest tak odpowiednio ciepło, ale nie za ciepło. No mniej jest ludzi na pewno przez to, że ten post się zaczął. No i co chciałam Wam powiedzieć odnośnie właśnie wyjścia na miasto. Dużo osób, kiedy wyjeżdża do Turcji, akurat wypada wtedy Post, święty post muzułmański, Ramadan. Zastanawiam się, czy to nie wpłynie jakoś na wyjazd, czy nie będą mieli utrudnionego tego wyjazdu, chociażby poruszenie się po mieście, czy będą mogli spokojnie się napić, czy coś zjeść, czy innym nie będzie przeszkadzać, czy ktoś na nich nie nakrzyczy na ulicy. Są też takie pytania właśnie się pojawiają, czy jakoś z taką właśnie agresją się nie spotkają. No więc nie. Ja sobie siedzę, piję sobie napój zimny, jem sobie to, na co mam ochotę. Dzieci wiadomo, też sobie jedzą i nikt tutaj problemu nie robi. Inni ludzie też tutaj mają wodę, mają jedzenie, siedzą sobie, jedzą. Oczywiście każdy się stara z tym nie obnosić, no ale nikt nikogo nie zaczepia, nie mówi, że nie wolno tego robić, bo teraz jest post, jak śmiesz i w ogóle. No i osoby poszczące, to wiadomo, różnie do tego podchodzą, natomiast mój mąż na przykład nie jest typem takim, który mówi, no ja teraz poszczę, więc proszę przy mnie nie jeść, nie pić. Absolutnie nie, mu to nie przeszkadza. Więc no, my normalnie z Arife jakby jemy, pijemy. Wiadomo, staram się, żeby mu nie pachniało, więc na przykład on sobie śpi dłużej, my sobie robimy wtedy śniadanie. Jeżeli przylecicie do Turcji właśnie w czasie trwania Ramadanu, to spokojnie możecie jeść i pić. Mało tego, restauracje są otwarte. Na przykład w Mersin, w tych miejscach takich bardziej południowych, zachodnich, praktycznie wszystkie restauracje są otwarte. Być może gdzieś tam na wschodzie albo w bardziej konserwatywnych miejscach, wioskach, miejscowościach. Może być tak, że niektóre restauracje w ciągu dnia są zamknięte, a są otwierane wieczorem, ale czy to jest podyktowane tym, że jest post i nikomu nie wolno jeść? Raczej nie, no bo są ludzie zwolnieni z postu, na przykład osoby przewlekle chore, albo właśnie kobiety w ciąży, albo dzieci, osoby starsze. I te osoby mogą jak najbardziej spożywać. Niektórzy też nie poszczą z innych względów, na przykład nie chcą, ale te restauracje z reguły są tam zamknięte, dlatego że przeważająca większość ludzi jednak pości i ta restauracja w ciągu dnia będzie miała może jednego czy dwóch klientów, więc się po prostu to nie opłaca. Natomiast wtedy takie restauracje przestawiają się na funkcjonowanie nocne, czyli otwierają się właśnie na iftar i są otwarte całą noc, tak żeby ludzie, którzy mają ochotę zjeść sahur właśnie na mieście, to mogą sobie zjeść na mieście, więc normalnie o trzeciej, czwartej w nocy możecie przyjść do takiej restauracji i ona jest wtedy otwarta. W Mersin z reguły też takie restauracje są otwarte w nocy. Nie dość, że w ciągu dnia, to w nocy, bo dużo osób wtedy zaczyna bardziej funkcjonować w nocy. Nawet te osoby nieposzczące po prostu wykorzystują fakt taki, że można zjeść późno na mieście coś. Myślę, że w takich miejscowościach turystycznych jest to ciekawe doświadczenie, kiedy możecie o tak późnej porze normalnie sobie pójść do restauracji i życie w mieście Jakby nie kończy się. Nikt nie śpi w mieście. Także nie ma się co obawiać. Ja normalnie jem, piję, nikt mi tutaj uwagi nie zwraca, nikt nikomu się nie wtrąca. No i tyle. A tutaj jeszcze chciałam wam powiedzieć, że tak sobie siedzę i obserwuję ten plac zabaw i powiem wam, że widzę przeważającą część mężczyzn zajmujących się dziećmi i to jest taki fajny i uroczy widok. Tym bardziej, kiedy słyszę i słyszałam bardzo często, że tureccy mężczyźni nie zajmują się dziećmi, że ta opieka spada na kobiety, no to ja tutaj widzę naprawdę dużą przewagę mężczyzn. Jesteśmy w aucie, wracamy do domu. Po drodze zjechaliśmy do LC Waikiki, bo chciałam kupić Arifę skarpetę, bo wyrosła ze skarpet, ale jak zwykle bywa, coś ciekawego znalazłam, jakieś fajne ubranka. No i znowu Wam pokażę przykładowe ubranka dla dzieci z tej nowszej kolekcji, takiej już wiosenno-letniej. No i jeszcze paczka jest w domu z ubraniami z H&M. No więc Wam też pokażę. W ogóle chciałam tutaj zauważyć i podkreślić ten fakt, że jak widzicie, siedzę z tyłu z moim dzieckiem, bo moje dziecko teraz potrzebuje, żebym siedziała z tyłu, więc tak tylko chciałam podkreślić ten fakt dla osób, które strasznie emocjonują się faktem, że siedzę z przodu zawsze i moje dziecko biedne jest skazane na samotność z tyłu. Także jak widzicie, potrafię czasem siedzieć z tyłu. Mało tego, czasami tatuś siedzi z tyłu. Jak tego wymaga sytuacja, to oczywiście, że siedzimy, no ale niektórzy jak nie zobaczą, to nie uwierzą, więc proszę bardzo, siedzę z tyłu, Arifę słychać w tle, więc no macie potwierdzenie. Słuchajcie, przychodzę do Was najpierw z zakupami z LC Waikiki, potem otworzymy zamówienie z H&M, więc tak, pokażę Wam zaraz cenę, tu mam rachunek. Wow. Nie wiedziałam, ile to się zbierze, ale dobra. Od pierwszego, od czego zaczynam, to jest ta fantastyczna sukienka. Uwaga, to jest nowa kolekcja. To jest nowa kolekcja, tutaj Wam pokażę, tak patrzę do kamery, tak teraz będzie widać. To jest nowa kolekcja, więc jak przylecicie do Turcji niedługo, to te ubrania spokojnie znajdziecie. Tutaj są tylko zakupy dla Arife, więc tak, tą sukienkę jak zobaczyłam, bardzo, ale to bardzo mi się spodobała. Tak Wam jeszcze pokażę. Ona jest na takich szereczkach. Tutaj jest przód jest, jest tył. Jak ją się zakłada? Sama nawet nie wiem, słuchajcie.
Aha, to się z tyłu zapina. A nie, czekajcie. <laughs> To jest tył, to jest tył, to jest przód. Dobra. Och, gapa ze mnie. Tak, więc tak to wygląda. I co? I guziczki są tutaj ukryte. Bardzo przyciągnęły mnie te kolory wiosenne. Bardzo mi się spodobały. Nie chciałam kupować dla Arify sukienek, bo ona ma już ich pełno, no, ale nie mogłam się powstrzymać. No i ta sukienka, słuchajcie, tutaj jest napisane, kosztowała 120. Tutaj, zobaczcie, akurat tutaj Wam mogę jeszcze pokazać z cenami, jak to wygląda. Tutaj mamy cenę z gotówką, jakby gotówką jak płacicie. Peşin fiyat, czyli kiedy płacicie gotówką. Natomiast tutaj 133 liry to jest cena, kiedy płacicie kartą kredytową na raty, bo w Turcji można płacić kartą kredytową na raty. Normalnie przy zapłacie przy kasie mówicie, że na przykład chcecie na 3 raty, na 4 raty. Czasami w niektórych sklepach mają ograniczenia, na przykład można tylko na 3 i na 6, a w niektórych sklepach nie ma takiego ograniczeń. No tutaj macie dlatego jakby podwójne ceny. Więc tutaj za gotówkę, tutaj na raty, że tak powiem. Więc tak, taka sukienka 120. Ja będę tutaj głównie mówiła o cenach nie na raty, gotówką, bo jak wy przylecicie, nie macie tureckiej karty kredytowej, to nie możecie takim systemem płacić, dlatego musicie gotówką. 120 lir. Kolejna rzecz to taki komplet. Tu mamy bluzkę, taki długi rękaw i do tego takie leginsy w kwiatki. Tak to wygląda. No i to było razem przypięte, czyli razem sprzedają. No i ten komplet był przeceniony ze 100 lir na 80 lir. Tutaj ta dolna cena 80 lir. Dalej. Przelicznik liry na złotówki Wam napiszę w komentarzu pod spodem albo tutaj właśnie w filmie. Kolejny komplet, który się Gökhanowi bardzo spodobał, to jest ten z Dumbo. No i do tego mamy takie leginsy, też tutaj jest Dumbo namalowane, proszę bardzo. I ten komplet kosztował 90 lir. Dalej mamy kolejny komplecik, tym razem z myszką mini. Ten mi się bardzo spodobał. No i ten też kosztował 100 lir. Tak wyglądają spodenki. Tutaj mają taki sznureczek. Ok.
Dalej takie spodenki. Są takie spodenki a la jeans i one mają tutaj takie szeleczki, które można odpiąć. Jak widzicie, się odpinają. Nam się bardzo spodobały. No i one kosztowały 100 lir. No i z takich rzeczy jeszcze tutaj mamy skarpetki, czyli to, po co głównie poszłam do sklepu. Kupiłam jej takie. To są dla chłopców z reguły, no ale ja lubię takie klasyczne kolory sama nosić. No i też jej się przydadzą. I co tutaj jest cena? 30 lir, tutaj na dole. 30 lir. 29,90. Takie w paseczki. Skarpetki też takie krótkie za kostkę. 35 lir. Tutaj tych jest, Wam nie powiedziałam, tych jest ile par? 5 par i tutaj są 4 pary. Czyli 4 pary za 30, 5 par za 35. No i z takich jeszcze rzeczy, no to można by było, nie wiem, uznać za, tutaj mówię, że nie wiem, to chyba można uznać za krótkie spodenki, bo raczej nie majtki. Ja jej kupiłam takie krótkie spodenki. Jak zakładam jej sukienkę, to po prostu jej zakładam takie króciutkie spodenki, bo moja Arifa jak wywija na placu zabaw, to sobie, no wiecie, ta sukienka leci w górę i by majtki były i pupa na wierzchu, więc takie spodenki jej zakładam w takich kolorach jasnych, żeby nie prześwitywał kolor. No i 3 pak tutaj tych spodenek takich krótkich, 65 lir. Także tak to wygląda cenowo, jeżeli chodzi o Elsa Waikiki. Zaraz Wam pokażę paczkę z H&M. No i słuchajcie, ja nie zamawiam, nie kupuję Arifę zbyt często ubrań w markach nietureckich, bo po prostu mi się to zwyczajnie nie opłaca. Tureckie marki mają bardzo fajne ubrania, ubranka dla dzieci. Wybaczcie, ale nie wzięłam sobie noża, więc muszę siłą się włamać. No. Więc tak, tureckie marki mają bardzo fajne rzeczy dla dzieci. I bardzo rzadko po prostu kupujemy w jakichś zagranicznych markach, bo to się po prostu nie opłaca. No ale niektóre rzeczy jednak, które mi się spodobają, albo właśnie buty, czy okrycia wierzchni typu kurtki, najczęściej kupujemy w zagranicznych markach, bo jednak nie jestem za bardzo zadowolona z jakości tej, którą właśnie mają tureckie marki. Uwaga, pierwsza rzecz. Widać, że to buty. Ja kupuję dla Arife buty teraz o numerze 24, jakby kogoś interesowało.
Stwierdziłam, że już teraz zakupię dla Arife sandały. Dlatego, że nauczona doświadczeniem <laughs> z roku poprzedniego, wiem, że jak się robi ciepło, to zaraz wszyscy wszystko wykupują i potem nie ma takiego modelu, jaki ja bym chciała. No i kupiłam dla Arife takie klasyczne sandałki. No po prostu, żeby miała do sukienek, bo tych sukienek ma bardzo, bardzo dużo ona. No i taki właśnie model wybrałam, bardzo mi się podobają one. Ja zwykle nie kupuję w tych tureckich markach bucików dla dzieci, bo jednak nie są dobrze wyprofilowane. Okej, dobra. To nie było bardzo ważne <laughs> do kupienia. Ale Arife, no, uwielbia okulary. Wiadomo, czym jest córką. <laughs> Okulary przeciwsłoneczne uwielbiam. Słyszałam, że właśnie te z tej marki są bardzo fajne do polecenia. No i powiem Wam, że wyglądają czadersko. Ja uwielbiam okulary przeciwsłoneczne i Arife, no, domaga się okularów przeciwsłonecznych. Dwie takie zwykłe pary zgubiła. Te już są takie, no, lepsze, z filtrami UV oczywiście. Wszystko tutaj piszę. Z filtrami UV, proszę bardzo. W każdym razie kupiłam je właśnie w tej marce, dlatego że w internecie przeglądam i dokładnie takie same, czyli takie kwiatki ala, były na Trendyol za 150 jakiejś tam marki. A w H&M, Boże, ja nie mówię wam cen, miałam mówić cenę. W H&M kupiłam je za 79,99, czyli 80 lir, czyli spoko cena, dwa razy taniej niż z innej marki. A te sandały, już Wam mówię, ile kosztowały. Sandały kosztowały 199,99, czyli 200 lir. Kolejna rzecz tutaj, co mamy, to są chyba dresy. Mówiłam dla Arife dresy. Spodnie i bluza. Powinny być takie ciemno-szare. O, tak są zapakowane rzeczywiście. Takie zwykłe dresy. Czemu taki kolor, spytacie? Ano dlatego, że Arife to jest po prostu taki łobuz, że ona jak wychodzi na zewnątrz, to do parku, bo ja jej kupiłam też, żeby po prostu się mogło pobawić spokojnie i wygodnie, a nie w sukienkach. No to ona po prostu się przewraca co chwila, ubrudzi się, a ciemny kolor, wiecie, praktycznie fajnie, więc tak, więc kupiłam jej właśnie taki ciemnoszary, bo czarny mógłby też się sprać, a taki ciemnoszary to wiecie. No i to oczywiście troszeczkę większe te ubranka kupuję. No i mamy klasyczną bluzę z kapturem rozpinaną, bardzo praktyczna, więc super. Kolejna rzecz to jest płaszczyk wiosenny.
Który mnie zachwycił i mówię, nie no, trzeba taki Arife kupić, akurat będzie idealny do sukienek, no do spodni też, ale bardzo ładnie z sukienkami się będzie tutaj komponował, nieprawdaż? No i też taki komplet jej kupiłam. Już wiosna, cieplej, więc przydałby się taki komplet fajny. No, jest fajny materiał, naprawdę bardzo fajny materiał. Takie spodenki tutaj, o, ze ściągaczem. Wzór taki w motylki. No i ta bluzeczka mi się bardzo podoba. Taka jest tutaj, o. Także taki komplet też myślę, że będzie bardzo wygodny i fajny, ale ten materiał mi się bardzo podoba, taki lejący się. No i tak, no i ten komplet kosztował 220 lir. Płaszczyk, cena płaszczyku to 250 lir. Cena za dresy 220. Tak. Słuchajcie, przyszliśmy jeszcze na plażę, żeby <laughs> zrobić zdjęcie temu fantastycznemu sweterkowi. Widzieliście go ostatnio, właśnie w ostatnim vlogu, kiedy moja teściowa robiła dla Arifa. No i Arifa tutaj ma swój sweterek, więc to jest taki komplet dla mamy i dla córki. Sweterki są fantastyczne, no i co wam mogę powiedzieć, polecam. Polecam tego Allegrowicza, czy jak to tam się mówi. Także jeżeli wam się marzy taki komplet dla mamy i dla córki, to śmiało zamawiajcie u mojej teściowej. Ja się bardzo cieszę, że zamawiacie u niej te sweterki, że jesteście zadowoleni, przysyłacie właśnie zdjęcia dzieci w tych sweterkach, także się razem z teściową cieszymy. Teściu też jest super zadowolony. On jest zaangażowany w tą taką pomoc typu pójść do sklepu, wymienić jakieś włóczki na jakieś inne, albo właśnie wysyłać pocztą do Was te sweterki. Także no, trzy osoby są zaangażowane do tego i się wszyscy z tego bardzo, bardzo cieszymy. Także Wam polecam, naprawdę, naprawdę. Zobaczcie, jak ten sweterek wygląda. Ja go mam teraz tak na sobie, o, narzuciłam, bo jest troszeczkę chłodno tutaj nad morzem, wieje wiatr, ale myślę, że taki sweterek się fajnie sprawdzi do sukienek. Teraz jest sezon, co? Komunie będą, jakieś wesela czy coś, także myślę, że bardzo, bardzo fajna rzecz. Można oczywiście wysłać sobie jakiś inny model, na przykład chcecie w innym kolorze taki sweterek, albo coś innego chcecie, nie na przykład, nie wiem, nie na przykład kwiatki, tylko coś innego, no coś wam wyobraźnia podpowiada, gdzieś widzieliście jakiś model, więc możecie takie coś też podesłać do mojej teściowej i ona wam na pewno to zrealizuje, bo ona ma złote ręce do takich rzeczy.
How come the stars come to shine when it's dark? From so far away, show us where we are. What makes the sun go to sleep every night? And what's it dreaming of? I wonder. How come the sky sometimes hides behind the clouds? Maybe it's just like me, a little bit scared of heights. Why does the rain always keep on pouring down when it's gray outside? It really makes me wonder. Yeah, it makes me wonder. It really makes me wonder.
Pierwsza rzecz w menu ogórkowa. Tak wygląda. Zaraz Wam pokażę, jakiego kebaba stworzyłam. I zobaczcie, co tu mamy. Ach, aż mnie zaparowało w piekarniku. To już włączymy. Ok. Oto patlidzan kebab. Proszę bardzo, tak się prezentuje. Pozwólcie, że wyciągnę. No i tak się prezentuje. Mamy bakłażan, ziemniaki, mięso wołowe. Oryginalnie robi się ten kebab z mięsem mielonym, natomiast ja nie za bardzo lubię mięso mielone, więc w ten sposób podaję to danie. No i zobaczcie, na deser mamy taki oto sernik na zimno z truskawkami i z galaretką. Dawno nie jedliśmy, także super, akurat do czaju będzie pasować. Kochani, jesteśmy już po iftarze, jesteśmy najedzeni. Pijemy teraz czaj. Cisza nocna u nas w domu, dlatego że Arife już śpi. My planujemy spędzić wieczór oglądając jakiś fajny film i popijając czaj, więc przyszłam się po prostu do Was już pożegnać i zakończyć tego vloga, ale jeszcze zanim to zrobię, to chciałam Was tylko poinformować o tym, że na moim kanale pojawi się jeszcze jeden, na pewno jeden film Dotyczący właśnie tematyki Ramadanu, także jeżeli Was ten temat interesuje, to wyczekujcie tego filmu, a poza tym w najbliższym czasie będą się pewne fajne rzeczy działy, a w związku z tym nagram też ciekawe filmy. No i to tyle, nie będę się tutaj rozgadywać. Mam nadzieję, że ten vlog Wam się spodobał. Prawdopodobnie jest długi, więc prawdopodobnie podzieliłam go na dwie części. No ale to chyba nic nie szkodzi, macie po prostu więcej filmów. I co? I do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!
Marathon, Kenny G saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on, all the way baritone. Yeah. Shut the lights, go infrared.